Cześć, witam Was na kanale Ciekawostki Inne Dziwy. Dziś mowa będzie o kolejnym zapomnianym ludzie, tym razem z terenów Europy. Ludem tym są Etruskowie, którzy żyli na terenie dzisiejszej Italii. Dzięki sporemu materiałowi archeologicznemu, który udało się zebrać, można było spojrzeć na historię tamtego regionu z innego punktu widzenia. Przed oczami historyków zaczęły ukazywać się dzieje Etrusków. Jednak ostatecznie nie wiemy aż tak dużo, ponieważ wiele pozostaje jeszcze do odkrycia i zbadania. Jedną z zagadek jest pochodzenie Etrusków. Głównonurtowi historycy rozważają dwie teorie. Według jednej z nich są oni rodowitymi mieszkańcami Italii, a według drugiej przybyli na tę ziemię z Anatolii, no a więc z dzisiejszej Turcji. Część z Was zapewne wie, że jest jeszcze trzecia teoria o ich słowiańskim rodowodzie. No ale jak pewnie wiecie, archeolodzy nie uznają jej i uważają za coś idiotycznego, nad czym nawet nie warto się zastanawiać. Przygotowałem dla Was dwa odcinki na temat Etrusków, no a za kilka czy kilkanaście tygodni pojawi się jeszcze jeden poświęcony tylko i wyłącznie właśnie tematowi powiązania Etrusków i Słowian. No i właśnie między innymi dlatego zachęcam Was do subskrypcji kanału, żeby nie przegapić tego odcinka. Mało kto wie, że Rzymianie, o których uczymy się w szkołach, to właśnie wiele rzeczy zaczerpnęli od swoich poprzedników. To właśnie jeszcze Etruskowie osuszyli plac pomiędzy Kapitolem a Palatynem, wybrukowali go, tworząc polityczne centrum miasta, czyli tak zwane Forum Romanum. Dodatkowo wznieśli tam i również pierwsze świątynie. To, co nam kojarzy się z Rzymem, a więc walki gladiatorów, w rzeczywistości wywodzą się od Etrusków. Takie etruskie korzenie mają też rzymskie ceremonie pogrzebowe, no i symbole władzy. Poza tym Rzymianie przejęli po nich wiarę w to, że wolę bogów można odczytać z lotu ptaków, kształtu wątroby zwierząt ofiarnych czy błyskawic. Dziś mowa będzie o tym starożytnym europejskim ludzie. Niektórzy wręcz uważają nawet, że cywilizacja rzymska jest po prostu kontynuacją tej etruskiej, no tylko tyle, że pod inną nazwą i z innym językiem. Tajemnic na temat Etrusków jest jeszcze bardzo dużo i niestety wielu zagadek zapewne nigdy nie rozwiążemy. Co ciekawe, nowy dzień zaczynał się u nich w nasze południe i dzielili czas na miesiące księżycowe, a metodę tę znały chyba wszystkie starożytne ludy. Co do niewiadomych, to nie wiemy, skąd ten lud się wywodzi. Do tej pory było sporo teorii tłumaczących ich pochodzenie. Część z nich brzmi jako tako sensownie, no a niektóre wydają się bardzo naiwne, a jeszcze inne wręcz śmieszne. Problem wynika z tego, że nie dysponujemy zbyt wieloma źródłami pisanymi o Etruskach. Mam tutaj na myśli te źródła, które pochodzą jeszcze ze starożytności. O tym zapomnianym ludzie wspomina na przykład Herodot, nazywając ich Tyrenami, oraz jacyś rzymscy pisarze. Do naszych czasów dotrwało również wiele napisów wykonanych przez samych Etrusków, no ale nie jesteśmy w stanie ich rozczytać z powodu braku znajomości języka. A przynajmniej tak uważają nasi głównonurtowi archeolodzy.
Za kolebkę Etrusków uważa się ziemię znajdujące się na północ od Tybru, no i co najważniejsze, miasta leżały na terytorium dzisiejszej Toskanii i to stamtąd kolonizowali kolejne obszary. Oni sami na siebie wołali Rasenna. Ich sąsiedzi, czyli Grecy, nazywali ich Tyrenami, no i właśnie stąd wzięła się nazwa Morze Tyreńskie. Rzymianie zaś posługiwali się określeniem Truści lub Etruści. Dziś powszechna jest właśnie ta łacińska nazwa i wynika to chyba z tego, że do naszych czasów przetrwały głównie źródła spisane właśnie w tym konkretnym języku i to właśnie w tych źródłach były zapisane informacje na temat tego zaginionego ludu. W okresie, gdy ich terytorium miało największy obszar, zajmowały one całą północną część Półwyspu Apenińskiego, ale także skolonizowali nawet Kampanię i okresowo przejęli władzę w Lacjum. Skąd więc mógł przybyć ten lud? Według jednej z wersji przybyli oni z Lidii w Azji Mniejszej. Źródłem tego jest Herodot, który napisał, że przybyli oni do Italii w XII wieku przed naszą erą, no i od niego koncepcję tę przejęli Rzymianie. Nasi współcześni naukowcy dorzucili do tematu kilka teorii i poszlak, które mogą ten pomysł potwierdzać, na przykład to, że religia Etrusków była inna niż pozostałych mieszkańców Italii i być może wywodzi się właśnie z Azji Mniejszej. Ważną rolę we wierzeniach Etrusków odgrywały wróżby i przepowiednie. Językoznawcy zaś zwracają uwagę na podobieństwo między językiem Etrusków a językami wywodzącymi się z Azji Mniejszej, takie jak język licyjski, lidyjski czy kacyjski. Z Herodotem nie zgadzał się żyjący w I wieku przed naszą erą Dionizjusz z Halikarnasu. Według niego język ten był niepodobny do innych języków i właśnie dlatego uznał ich za najstarszych mieszkańców Italii. Dyskusja na ten temat na nowo ożyła w renesansie. Uważano wtedy, że był to pierwszy lud, który przybył do Italii po biblijnym potopie. Dlatego w wielu krajach doszukiwano się w nich swoich przodków. Dowodzono wtedy pokrewieństwa języka etruskiego z hebrajskim, aramejskim, egipskim, także z sanskrytem i językiem iliryjskim, niemieckim, a nawet i polskim, co doprowadziło do ogromnego zamieszania pojęć. Dziś wiemy już, że na greckiej wyspie Lemnos natrafiono na inskrypcję w języku, który jest bardzo zbliżony do etruskiego i pochodzi ponoć z VI wieku przed naszą erą. No ale jest to taki argument, którym swoje teorie podpierają zarówno zwolennicy, jak i przeciwnicy przybycia Etrusków do Italii z innych dalszych regionów. Tak jak wspominałem, drugą popularną teorią jest ta teoria dotycząca autochtonizmu Etrusków. Według tego pomysłu lud ten pochodzi od jeszcze starszej italskiej ludności, no więc nie można tutaj powiedzieć, że przybyli tam z Azji Mniejszej. Jeżeli chodzi o jakieś naleciałości kultur wschodnich, to mają one według zwolenników tej teorii być spowodowane migracją ludów przybywających właśnie z Azji Mniejszej w kierunku Europy.
W Polsce mówi się też o słowiańskim pochodzeniu Etrusków, no ale więcej na temat pochodzenia tej ludności będziemy mówić w kolejnym przyszłym odcinku za tydzień. A jeżeli chodzi o pochodzenie od Słowian, to całkowicie skupimy się na tym, tak jak już mówiłem we wstępie, całkowicie innym odcinku, który pojawi się, myślę, że za kilka tygodni, ponieważ teraz w trakcie przygotowywania. Warto zwrócić uwagę na to, że Etruskom nigdy nie udało się stworzyć jednolitego państwa. Składało się ono bardziej z miast państw, no i 12 najpotężniejszych z nich tworzyło luźną federację, no i to, że tak powiem, właśnie ta rada prowadziła wspólną politykę zagraniczną. Wiemy, że na czele każdego miasta państwa stał król, a na okres wojny, którą prowadziła cała federacja, wybierano spośród nich jednego przywódcę, który stawał na czele wojsk. Niech mnie ktoś poprawi, ale czy tak samo nie wyglądało to u Słowian? Teraz chciałbym jeszcze dodać kilka słów na temat gospodarki Etrusków, ponieważ Etruria, ta kraina, czyli dzisiejsza Toskania, była naprawdę urodzajną krainą. A do tego, że była jeszcze umiejętnie uprawiana, no to w efekcie dawała bardzo wysokie plony. Tutaj należy jeszcze dodać, że do tego Etruskowie osiągnęli dosyć wysoki poziom technologiczny w rolnictwie, no i byli świetnymi hydrologami. Wiemy, że prowadzili prace melioracyjne na dużą skalę. Uprawiali oni pszenicę, proso czy winną latorośl. Niestety nie wiemy zbytnio, jakie warzywa i owoce uprawiali. Oczywiście zajmowali się również hodowlą bydła i trzody chlewnej. Ich dodatkowym źródłem żywności było polowanie i rybołówstwo, a o tym, jak polowano i łowiono ryby, wskazują nam etruskie malowidła w grobowcach. Inną istotną gałęzią ich gospodarki była metalurgia. Ich kraina w odróżnieniu od innych części Italii posiadała złoża miedzi, cyny, ołowiu oraz żelaza. Rzemieślnicy etruscy słynęli właśnie z dużych umiejętności wytopu brązu, no i swoje produkty sprzedawali na całym Półwyspie Apenińskim, a zapewne i o wiele dalej. Na wyspie Elba wydobywali na przykład rudę żelaza, którą następnie przewożono do Pompulonii, gdzie następował proces przetapiania. Miasto to w V wieku przed naszą erą było jednym z największych ośrodków metalurgicznych ówczesnego świata. No oczywiście w rzeczywistości nie możemy być pewni tego, co teraz powiedziałem, ale archeolodzy wnioskują to po prostu po ilości odkopanych pieców, a także po dużej ilości żużlu. Dzięki prężnemu rolnictwu oraz metalurgii ich gospodarka w okresie rozkwitu znacznie górowała nad gospodarką innych ludów, które żyły właśnie wtedy w Italii. Ten ciekawy lud charakteryzowała również doskonała umiejętność wnoszenia swoich miast i to właśnie od nich uczyć mieli się pozostali mieszkańcy Italii, w tym jak najbardziej i Rzymianie. Ci ostatni przejęli na przykład od Etrusków rytuał zakładania miast, czyli tak zwany Etruscus Ritus. Miejsce pod przyszłe miasto wyznaczał tak zwany augur po uprzednich wróżbach. Jednocześnie wyznaczał on też dwie główne ulice, które przecinały się pod kątem prostym. Pozostałości etruskich miast pokazują nam ślady ich urządzeń wodnych oraz kanalizacyjnych. A więc można powiedzieć, że lud ten cechował wysoki poziom urbanistyki i być może wzorowali się tutaj na kulturze helenistycznej czy jakiejś innej wschodniej.
Drogi w mieście były zawsze równoległe do dwóch głównych ulic. W centrum miasta, gdzie przecinały się dwie właśnie główne ulice, znajdowało się coś w stylu centrum handlowo-politycznego miasta. Muszę tutaj jednak dodać, że ze względu na usytuowanie miast, no nie wszystkie etruskie miasta posiadały właśnie tę wzorcową zabudowę, spowodowane to było na przykład niedogodnym ukształtowaniem terenu. Dopiero od IV wieku przed naszą erą Etruskowie zaczęli wznosić dość potężne mury wokół miast w Etrurii. Dysponowali oni również silną flotą, a jako że dążyli do rozszerzenia handlu i obszarów swoich wpływów na morzu, no to doprowadziło to do konfliktu z greckimi kolonistami. W tej walce z Grekami Etruskowie znaleźli sojuszników wśród Kartagińczyków. Jakoś w 540 roku przed naszą erą miała miejsce bitwa pod Alalią, no i doprowadziła ona do nowego rozkładu sił w tej zachodniej części Morza Śródziemnego. W bitwie tej nie udało się żadnej ze stron odnieść jakiegoś zdecydowanego zwycięstwa, ale mimo tego Kartagina poszerzyła swoją strefę wpływów i udało im się tego dokonać kosztem Greków. Jednak jakieś kilkadziesiąt lat później, bo w 480 roku przed naszą erą, Kartagińczycy przegrali bitwę z koalicją greckich miast w bitwie pod Syrakuzami w południowo-wschodnich Włoszech. Etruskowie co prawda zyskali pełną kontrolę nad Korsyką, ale zostali zepchnięci bardziej w kierunku północnych obszarów Morza Tyreńskiego. Po utracie przez nich południowych prowincji zaczęli po prostu pomału tracić na znaczeniu. Niektórzy historycy właśnie są przekonani, że był to początek końca Etrusków. Później, bo w 474 roku przed naszą erą, przywódca Syrakuz pokonał w bitwie Etrusków, a odbyć się ona miała pod miejscowością Kumemi. Wpływ Etrusków na południowe prowincje ciągle malał, co właśnie wykorzystywali Rzymianie i Samnici. Mówi się, że później ich plany mieli pokrzyżować ludy właśnie pochodzące z północy, które nazywano barbarzyńcami. W efekcie w III wieku przed naszą erą Rzymianie zaczęli przejmować etruskie miasta. Do tej pory poruszyliśmy trochę temat, skąd wynikało bogactwo Etrusków, no to teraz pomyślałem, że pora wspomnieć trochę o ich społeczeństwie, które było wyraźnie zróżnicowane. Wskazują na to dwie rzeczy. Pierwszą z nich są starożytni pisarze. Według nich mieszkańcy Etrurii podzieleni byli na dwie klasy, a mianowicie na powiedzmy, że klasę panów i drugą służebniczą. Ta druga, czyli klasa służebnicza, składała się z niewolników i z ludzi zależnych. Ci drudzy, a więc ludzie zależni, byli zobowiązani do uprawiania pól należących do szlachty etruskiej. Dionozjos z Halikarnasu porównał w przenośni tę ludność zależną do spartańskich helotów. Na heloci była to jedna z warstw społecznych Sparty, która składała się z podbitych ziem Lakonii i Mesenii. No inaczej mówiąc, byli oni przywiązanymi do ziemi niewolnikami, którzy musieli pracować na utrzymanie Spartiatów, czyli hoplitów. Takie przedstawienie sytuacji przez Dionozjosa może sugerować, że w krainie Etrusków kasta ta była pozbawiona wszelkich praw i całkowicie zależna od swoich panów.
Drugą część tej uboższej kasty stanowili niewolnicy, którzy nie posiadali żadnej ziemi do uprawy, a jedynie zajmowali się pracą w domach swoich panów. Dbali oni o ich wygody i przyjemności. Część z nich trafiała później do kopalni oraz warsztatów metalurgicznych. W kraju Etrusków byli również tak zwani wyzwoleńcy, którzy mogli zakładać rodziny, no i po prostu wchodzili w skład familii. Oczywiście byli oni niżej w hierarchii etruskiej od członków familii Etera. Być może byli to cudzoziemcy, którzy stale zamieszkiwali tereny Etrusków. Jak łatwo się domyślić, na szczycie tej hierarchii stała klasa panów i to właśnie oni byli właścicielami wielkich majątków ziemskich, a także kopalń czy manufaktur metalurgicznych. To właśnie ci ludzie mogli pełnić urzędy w etruskich miastach państwach, no ale za to byli zobowiązani do służby wojskowej. Spośród nich rekrutowali się również kapłani. Dzięki dziełom sztuki odnalezionym przez archeologów wiemy, że pozycja etruskich kobiet była w ich społeczeństwie znacznie wyższa niż wyglądało to w Grecji czy Rzymie. Kulturę tę charakteryzował właśnie znacznie większy szacunek i poszanowanie płci pięknej, tak jak wydaje mi się miało to miejsce w kulturze słowiańskiej. Warto powiedzieć, że zamożne Etruski miały prawo do tych samych luksusów, co ich mężowie. Dzięki sztuce Etrusków wiemy, że tamtejsze kobiety cieszyły się swobodą, o jakiej Greczynki mogły tylko sobie pomarzyć. Na ten temat dyskutowali już nawet starożytni Grecy i według nich Etruskowie byli po prostu barbarzyńcami, którzy nie mieli szacunku dla rodziny i wszelkich norm. Dla Greków niedopuszczalne było to, że kobiety towarzyszyły mężczyznom w bankietach, czy mogły oglądać igrzyska, no i ogólnie korzystać ze swoich bogactw. Wydaje mi się, że między innymi właśnie też to nakręcało tą niechęć Greków do Etrusków i na przykład grecki pisarz Teopomp, żyjący w IV wieku przed naszą erą, przedstawił Etruski jako rozwięzłe pięknisie, które miały skłonność do alkoholu i posiadały dzieci, które nie znały imion swoich ojców. Dodam, że nieprzychylnie Grecy pisali nie tylko o kobietach, ale również i o mężczyznach. Z jednej strony mieli ich za zniewieściałych i rozpustnych, z drugiej zaś uznawali ich też za okrutnych piratów. Według badaczy było to spowodowane brakiem akceptacji dla odmienności ich kultury, no i objaw zazdrości, ponieważ byli oni dla Greków ekonomicznym, politycznym, ale i militarnym konkurentem. Wspominałem wcześniej, że na czele każdego miasta państwa stał król, a na okres wojny, która prowadziła cała federacja, no to spośród tych przywódców wybierano jednego i to właśnie on dowodził wojskami. Wiemy równocześnie, że jakoś na przełomie VI i V wieku przed naszą erą doszło tam do zmian ustrojowych. Mam tutaj na myśli to, że władza królewska została obalona i zastąpiono ją republiką arystokratyczną. Na czele tej wspomnianej republiki stało kolegium urzędników zwane Zilatch.
Teraz chciałem przejść do wierzeń Etrusków, które wydają mi się również fascynującym tematem. Najwięcej informacji na temat tego zaginionego ludu dostarczają nam archeolodzy, którzy prowadzą prace wykopaliskowe w miastach starożytnej Etrurii. Dzięki temu, że Etruskowie budowali sobie wspaniałe groby, możemy teraz poznać ich religię, która miała wiele cech oryginalnych. Trochę informacji uzyskaliśmy jeszcze z zapisków pozostawionych przez inne nacje, które miały kontakt z Etruskami. No i na przykład do naszych czasów, z wyjątkiem jednej świętej księgi, czyli Liber Linetus, to żadna inna nie zachowała się w oryginalnej formie. Nasi badacze posiadają teraz jedynie fragmenty tych pozostałych ksiąg, no i są to przykłady z języka etruskiego na łacinę. Do zbioru etruskich zalicza się takie księgi jak księgi zawierające wróżby z trzewi zwierząt ofiarnych, czyli Libri Haruspicini. Były też księgi poświęcone tłumaczeniom piorunów, czyli Libri Fulgurales. Kolejnym rodzajem były księgi zawierające nakazy rytualne, które dotyczyły wszystkich aspektów życia Etrusków. Były to księgi Libri Rituales. Ta ostatnia grupa składała się jeszcze z podkategorii, do których zalicza się ostentaria, a więc spisy znaków cudownych. Były tam także Libri Fatales, czyli księgi traktujące o historiach losu rodzaju ludzkiego, no i wyrokach przeznaczenia. Kolejną podkategorią były Libri Acheruntiki. Były to księgi kryjące w sobie informacje na temat prowadzenia zmarłych po drogach zaświatów, a także metody, no właśnie jak można udobruchać rozgniewanych bogów. Mieszkańcy Etrurii wierzyli, że to właśnie bogowie rządzą przeznaczeniem każdego człowieka, a w swoim otoczeniu ustarali się odnaleźć znaki, które miały im pomóc w interpretacji właśnie losu i oczekiwań bogów. Grupy kapłanów zajmowały się interpretacją tych różnych znaków i specjalizowali się właśnie w różnych dziedzinach. Popularne było przede wszystkim wróżenie z wnętrzności zwierząt ofiarnych, a także doszukiwanie się znaków w wyglądzie piorunów. Kapłan, który zajmował się odczytywaniem woli bogów z piorunów, nazywał się fulguriator. Kapłan ten przepowiadał przyszłość na podstawie miejsc, gdzie pojawiły się pioruny, no ale także na podstawie znajomości bogów, które miały tymi piorunami ciskać. Na przykład bóg Tinia w swoim arsenale miał posiadać trzy rodzaje piorunów. Pierwszy z piorunów miał być przyjazny i można powiedzieć, że była to forma ostrzeżenia. Drugi rodzaj piorunów był wieloznaczny, ale miał mieć bardziej negatywne znaczenie. Trzeci zaś zwiastował zniszczenie i wstrząsy, na przykład w kwestiach politycznych i osobistych. Pozostając przy temacie wróżenia z piorunów, to ponoć jeżeli piorun pojawił się na północno-wschodniej części nieba, to było to dobrą wróżbą, a złą, gdy zaobserwowano go na północno-zachodniej części nieba, no bo ona kojarzona miała być ze śmiercią. Drugą popularną metodą wróżenia w Etrurii było wróżenie z wnętrzności ofiarnych zwierząt. Z usług etruskich kapłanów korzystali nawet później i Rzymianie. Kapłani ci nazywali się haruspikami. Zwracali oni uwagę na przykład na kształt płuc, serca czy śledziony, ale główny nacisk stawiali jednak na wątrobę. Co ciekawe, do naszych czasów przetrwał model takiej owczej wątroby, którą wykonano z brązu. To ponoć na takim modelu uczyli się przyszli etruscy kapłani. Jeżeli kogoś ciekawi to znalezisko, ten artefakt, no to zachęcam do wpisania w Google frazy wątroba z Piacenzy.
Ze wspomnianych przed chwilą organów, haruskipowie, czyli ci kapłani, starali się wyczytać los wyznaczony przez bogów. Przepowiednia taka miała być jednak rezultatem analizy różnych narządów wewnętrznych zwierzęcia, a nie tylko jednego z nich. No i na przykład zdeformowana wątroba nie musiała oznaczać od razu jakichś problemów czy katastrofy. Wiele zależało też od interpretacji pozostałych narządów, no i ostatecznie taka wróżba mogła być pozytywna. O Etruskach można powiedzieć, że byli oni nauczycielami Imperium Rzymskiego, które później je wchłonęło. To właśnie po Etruskach Rzymianie odziedziczyli na przykład sakralny charakter władzy królewskiej. Zgodnie z opisem chrześcijańskiego teologa Tertuliana, który żył jakoś w latach 160-222 rok w naszej ery, to w koronie etruskiej liście i żołędzie dębu zostały wykonane ze złota. Drzewo dąb było uznawane przez nich za symbol niebiańskiego bóstwa, no i ogólnie Etruskowie mieli kult właśnie dębu. W Rzymie w czasach Tarkwińczyków, czyli jakoś VI-VII wiek przed naszą erą, istniał dąb, którego świętość poświadczała złota tabliczka zawierająca etruskie litery. Innym ważnym symbolem dla Etrusków było berło symbolizujące potęgę królów etruskich, na orzeł na berle uosabiał boga nieba. Kolejnym atrybutem władzy pośród królów etruskich, no a potem i wśród rzymskich konsulów, był podwójny topór, który Grecy nazywali labrys, a od tego słowa pochodzi słowo labirynt. W świecie etruskim labrys był związany z kultem zmarłych, no i bardzo często przedstawiano go na pogrzebowych stelach. Labrys jednocześnie był symbolem władzy królewskiej, ponieważ król, tak jak bóg Zeus, miał otrzymać moc od bogini matki, czyli pani natury, pani labiryntu. Labrys w rękach króla miał dawać mu możliwość wykonywania egzekucji na ludziach, składając tym samym ofiary podziemnym bogom. Trzymając się wiedzy historyków, no to pismo etruskie podobne było do greckiego, ale jednak jest dla nas niezrozumiałe, no bo ponieważ nie należy do grupy języków indoeuropejskich. Dodatkowo na przykład takie figurki, które przedstawiały etruskich wojowników, są prawie że identyczne jak greckie figurki przedstawiające hoplitów. Zarówno tarcze, zbroja, jak i hełmy były niemal identyczne. Wiemy więc, że na Etrusków na pewno mocno oddziaływała kultura grecka lub wywodzili się oni właśnie od jakiegoś ludu poprzedzającego Greków. Oczywiście może być też i odwrotnie. Być może to jednak Grecy zobaczyli właśnie te wszystkie rzeczy u Etrusków i pomału zaczęli je odgapiać i przystosowywać na swoje jakieś tam potrzeby. Wspominałem kilkukrotnie o tym, że nie znamy pochodzenia Etrusków. Wiele poszlak wskazuje na to, że pochodzą ze wschodu, ale nie są one jednoznaczne. Na takie pochodzenie wskazuje kilka elementów językowych, genetycznych, ale i archeologicznych czy kulturowych. Jeżeli chodzi o język, no to są specjaliści, którzy dopatrują się słowiańskich korzeni etruskiego języka i temat ten jest na tyle ciekawy, że przyjrzymy się mu w przyszłym odcinku. O Etruskach można mówić jako o nauczycielach Rzymu, ale myślę, że można też śmiało dodać, że pod wieloma względami uczeń po prostu przerósł mistrza. Romanizacja Etrurii została przypieczętowana w 90 roku przed naszą erą, kiedy to wszystkim mieszkańcom Italii nadano status obywateli Rzymu.
Jednak przez kolejne jeszcze wieki wiernymi etruskiej tradycji i językowi byli cały czas kapłani i wróżbici. Nawet i 500 lat później, bo w 408 roku naszej ery, podczas oblężenia Rzymu przez Gotów, do etruskich haruspików wróżących z wątroby zwierząt zwracano się jeszcze po radę. Dziękuję za wysłuchanie i do następnego razu. Cześć!